Siemanko panowie, pacjentem jest Ford Ranger trzy przecinek dwa litra diesel dwa tysiące szesnaście, ale w innych też pewnie są takie gniazda szesnastopinowe do przyczepy zamontowane. Ja używałem takich przejściówek, można powiedzieć, z szesnastopinowego gniazda do na siedem, na siedem pin, ale one nie pracowały za dobrze. Po prostu czasami miałem światła, czasami nie i to podczas, dajmy na to, jednej podróży one raz były, raz nie były, raz były, raz nie były, więc bardzo mnie to denerwowało i po prostu wymieniłem sobie gniazdo na siedmiopinowe i chciałem Wam pokazać, jak podłączyć kabelki, żeby wszystko grało i żebyście nie musieli się z tym bujać po prostu pół dnia. Witam panowie jeszcze raz. Tak, tu jest złącze, które idzie od, że tak powiem, samochodu. To musimy tam śrubokręcikiem się wkłada śrubokręcik w to miejsce na środku i wyczepiamy. I teraz tak, podłączamy to do przyczepy. Słabo tutaj widać w cieniu. Ogólnie chodzi o to, żeby ten zielony był z tym zielonym połączony. To jest jakby pierwsza zasada. Resztę kabli odcinacie i możecie sobie je tutaj tak zabezpieczyć. A tu mamy tak. Żółty z szarym idzie na środek do czarnego. W środku jest czarny. A potem zielony do zielonego. Dobra, mamy podpięte. Tak, zielony do zielonego. Następny w kolejce jest biały. To bierzecie szaro-czarny kabel, ale ten nie, który idzie osobno, tylko są dwa połączone. Jeden z tych dwóch połączonych tam dalej, yy, to jest ten kabel. Obojętnie, który wybierzecie. Za, na biały kabel idzie czarno-szary. Następny po białym jest niebieski. Do niego idzie pomarańczowo-szary. Następny jest żółty. Do żółtego też idzie żółty. Następny jest czerwony. Do niego idzie fioletowo-biały.
I potem jest brązowy i do niego idzie niebiesko-brązowy. I to wszystko. Resztę kabli można odciąć śmiało. Proponuję pozostawić je <laughs> tej samej długości w razie gdybyście kiedyś musieli coś podczepiać jeszcze więcej, czy tam wrócić do szesnastopinowego. To tak wygląda. No i tu mamy wszystko. Mamy fog lightsy pozycyjne, lewy kierunkowskaz. O, pozycyjny nam tu nie świeci, nie łączy pewnie. No ale jest. I rejestracja świeci. Także mamy awaryjne i stopy. Mamy side lights z jednej, z drugiej strony nie widać, ale jest. Tutaj też nie widać, pewnie, ale jest. I tutaj jak najbardziej widać, że jest.